Dzień dobry. Na początek krótka informacja, skąd taki entourage? Ano stąd, że partnerem tego odcinka jest firma Puma, firma, która jest sponsorem także Manchesteru City i która wyprodukowała taką oto wyjątkową koszulkę, koszulkę, której celem jest między innymi zwiększenie świadomości ludzi, że na świecie brakuje wystarczającej ilości zdatnej wody do spożycia i jedna osoba na trzy nie ma dostępu właśnie do takiej wody, a Manchester City, a także Puma chcą oczywiście tę świadomość zwiększać i stąd właśnie produkcja takiej koszulki przy wykorzystaniu technologii Dope Dye, innowacyjnego procesu, procesu, przy którym zmniejsza się znacząco ilość wody, a także barwników właśnie do produkcji takiej koszulki. Ja muszę Wam powiedzieć, że spośród chyba wszystkich koszulek, w których nagrywałem odcinki, a robię to regularnie, ta jest zdecydowanie najwygodniejsza i ona przydaje się zwłaszcza w takich okolicznościach, kiedy człowiek podejmuje jakiś naprawdę duży wysiłek, kiedy wychodzi biegać na siłownię, albo przykładowo kiedy stoi w otoczeniu kilku lamp, po to, żeby tutaj wszystko było idealnie oświetlone, no to wtedy taka koszulka okazuje się naprawdę zdecydowanie najbardziej komfortowa. No i oprócz tego tutaj dwie takie pary butów, które widzicie, modele Ultra jeden trzy, a także Future Z jeden dwa, modele wykorzystywane przez naprawdę bardzo dużą liczbę piłkarzy. Mógłbym tutaj wymienić praktycznie wszystkie te nazwiska, ale chociażby w modelu Ultra grają Kingsley Coman, Antoine Griezmann, Rafael Varane, Giorgio Chiellini, Harry Maguire, ale także między innymi takie piłkarki jak Magda Eriksson, Ludmila da Silva czy Aleksandra Pop. A jeśli chodzi o model Future Z, czyli ten, który widzicie tutaj, ten model niebieski, bardzo efektowny. W tym modelu występują między innymi Neymar, bramkarz Manchesteru City, Ederson, Luis Suarez, Jonas Hofmann czy Yann Sommer, ci dwaj ostatni to piłkarze Borussii Mönchengladbach, a także niedoszły piłkarz Chelsea Jules Koundé. Te buty z serii Future Z zostały stworzone w celu doskonalenia stylu gry najbardziej kreatywnych piłkarzy na świecie. Natomiast jeśli chodzi o drugi model, czyli Ultra jeden trzy, on został stworzony głównie z myślą o piłkarzach tych, którzy bazują na swojej szybkości, takich jak między innymi Oleksandr Zinchenko i Kyle Walker. Stąd właśnie hasło See them later, które oczywiście odnosi się do przeciwników. A teraz przejdźmy już do głównego tematu tego odcinka, czyli Manchesteru City.
Jakiś czas temu już planowałem nagranie właśnie odcinka na temat ekipy The Citizens, bo wydaje mi się, że w tym sezonie zespół Pepa Guardioli powinien absolutnie przestawić wajchę z Premier League na Ligę Mistrzów. Myślę, że samemu Guardioli będzie o to trudno, ponieważ Guardiola należy do tej parafii trenerów, którym szczególnie, szczególnie zależy na takim ciągłym rozwoju, na tym, żeby ekipa wyglądała dobrze co trzy dni, w każdym meczu, żeby tam nie było czegoś takiego, że na przykład przygotowujemy się na jedno konkretne spotkanie, które ma nas doprowadzić do, do zwycięstwa w jakimś finale, tylko żeby zespół prezentował równy, stabilny poziom. O Atletico Madryt często mówi się o tym, że to jest taka ekipa, która potrafi niekoniecznie dobrze grać w finałach, ale te finały wygrywać. Liga Mistrzów niekoniecznie to potwierdza. Natomiast Manchester City kojarzy nam się przede wszystkim z takim konsekwentnym wygrywaniem. Natomiast kiedy przychodziło już do tych decydujących meczów, zwłaszcza w tych W kluczowych fazach Ligi Mistrzów, także w finale, Guardioli często zarzucano właśnie, że czasami troszkę przekombinowuje, jeśli chodzi o podejście do danych spotkań. No i myślę, że zwłaszcza w tym sezonie powinno się to zmienić po to, żeby właśnie Pep Guardiola, który już zakomunikował, że Manchester City opuści, mógł tę Ligę Mistrzów wreszcie odhaczyć, żeby mógł zakończyć te wszystkie bezsensowne dyskusje a propos tego, czy jest dobrym trenerem, czy nie jest, no bo jak wiadomo, Ligi Mistrzów z Bayernem ani z Manchesterem City jeszcze nie wygrał. Natomiast jeśli chodzi o Manchester City w tym sezonie pojawia się jedna zasadnicza wątpliwość, taka wątpliwość, którą mogła zmagać się także Chelsea w poprzednim sezonie. To znaczy, czy w tej ekipie nie brakuje jednego ogniwa? No bo jeśli tak, to wydaje się, że kimś takim może być po prostu środkowy napastnik. Długo w trakcie tego letniego okna transferowego mówiło się o tym, że Manchester City może sprowadzić do siebie Cristiano Ronaldo. Później Guillem Balagué, znany hiszpański dziennikarz, rzucił nowe światło na całą tę historię, pokazując, że to nie tylko oczywiście te sentymenty odegrały tutaj kluczową rolę, natomiast o, oczywiście ostatecznie Portugalczyk zdecydował się na Manchester United, a Manchester City, co mnie osobiście zaskoczyło, nie ruszył wtedy last minute właśnie po kolejnego napastnika, takiego piłkarza, który mógłby przyjść i zagwarantować minimum tych kilkanaście czy dwadzieścia goli właśnie na sezon. Ja byłem też osobiście bardzo zaskoczony, że Manchester City w tym oknie transferowym nie powalczył bardziej o Erlinga Haalanda, bo od dłuższego czasu wydawało mi się, że Liga Angielska pisana jest absolutnie właśnie norweskiemu napastnikowi. Władze Bayernu już wysyłają taki sygnał, że może być ciężko właśnie rywalizować o Erlinga Haalanda. Javier Tebas, szef La Liga, mówi wprost, że Real Madryt może mieć pieniądze, może mieć środki, żeby ściągnąć i Kyliana Mbappé, i właśnie Erlinga Haalanda, ale w tym momencie takim klubem, który najbardziej potrzebuje bramkostrzelnego napastnika, właśnie jest Manchester City, bo często przekonywaliśmy się w ostatnich latach, także przy mniejszych klubach, że ciężko jest walczyć o najwyższe cele, wtedy nawet jeśli masz super kolektyw, bardzo fajnie zorganizowaną drużynę, a jeśli brakuje ci napastnika. Z czymś takim mierzył się chociażby R B Lipsk w poprzednim sezonie, który ostatecznie sięgnął po Andre Silvę, natomiast przekonał się, że jeśli No, jeśli masz kogoś takiego jak Aleksander Sorloth, dzisiaj zawodnik Realu Sociedad, a oprócz tego masz super zorganizowaną ekipę, no to to nie wystarczy, po prostu gole są ci potrzebne. Oczywiście są takie wyjątki jak Chelsea, gdzie najskuteczniejszym piłkarzem był wykonujący rzuty karne Jorginho, natomiast to tylko świadczy o tym, że Chelsea zorganizowana za Thomasa Tuchela była po prostu perfekcyjnie i raczej była od tej reguły wyjątkiem. Dlaczego Manchester City nie powalczył o żadnego napastnika? Dlaczego było tak cicho nawet w kontekście ewentualnego sprowadzenia Roberta Lewandowskiego na Etihad? Dlaczego City nie powalczył na przykład o Romelu Lukaku? Dla mnie mimo wszystko jest to zastanawiające, ale pojawia się tutaj właśnie takie kluczowe pytanie. Czy jest to strategia nastawiona na to, żeby szarpać się o tego Erlinga Haalanda za rok w letnim oknie transferowym na zasadzie takiej, na razie działamy spokojnie, ale chwila, bo my po tego Haalanda wrócimy?
Czy jednak Pep Guardiola ma inny plan? Czy jednak Pep Guardiola wyszedł z założenia, patrząc na jednego ze swoich piłkarzy dość nietypowych, jeśli chodzi o rozwój, że to może być dziewiątka, która zagwarantuje City gole właśnie w najbliższym sezonie i kto wie, być może zagwarantuje właśnie nawet Ligę Mistrzów. Harry Kane, o którego Manchester City długo walczył w letnim oknie transferowym, teoretycznie do polityki transferowej tego klubu nie pasował, natomiast pasował, jeśli chodzi o sam profil grania i pasował przede wszystkim, jeśli chodzi o strzelanie goli. Khaldoon Al-Mubarak powiedział, że Manchester City generalnie nastawia się na piłkarzy, którzy mają dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat, czyli piłkarzy rozwojowych, ale czasami trzeba wyjść właśnie poza tę strefę komfortu, kiedy pojawia się okazja lub potrzeba. Natomiast ktoś to kiedyś bardzo ładnie ujął, że negocjacje z Tottenhamem, o czym Manchester City, także między innymi Real Madryt już w przeszłości się przekonywały, są tak bolesne jak sikanie krwią. Też władze Realu Madryt jakiś czas temu mówiły, że Daniel Levy gryzie, więc nie jest łatwo negocjować z Manchesterem City, dlatego ja osobiście nie byłem zbyt optymistycznie nastawiony do ściągnięcia Harry'ego Kane'a i szczerze mówiąc nie do końca wierzyłem właśnie w powodzenie tej misji i chyba Guardiola, za chwilkę przejdę do piłkarza, o którym miałem wspomnieć, wyszedł z podobnego założenia jak Liverpool wtedy, kiedy ściągał Virgila van Dijk'a. To znaczy ściągamy albo tego piłkarza, albo nikogo. Albo Van Dijk, albo żaden inny środkowy obrońca nas nie interesuje. Tutaj albo Harry Kane, a jeśli nie Harry Kane, no to cóż, inni napastnicy nam nie do końca odpowiadają. Też Guardiola podobno, czy Manchester City nie są do końca mimo wszystko przekonani do Erlinga Haalanda. Jakby nie mieli do końca przekonania, czy Haaland właśnie w takim kontekście, kiedy Manchester City dominuje, kiedy Manchester City przebywa na połowie rywala, kiedy rywal broni się właśnie bardzo głęboko, czy Haaland będzie dobrze funkcjonował właśnie w takim kontekście, no bo wiadomo, że jest napastnikiem bardzo szybkim i potrafiącym właśnie korzystać zwłaszcza z takich piłek zagrywanych za linię obrony. No ale okej, nie ma Haalanda, to już jest historia, nie ma Haalanda, nie ma Kane'a, nie ma Lukaku, nie ma Cristiano Ronaldo, nie ma Roberta Lewandowskiego, ale jest ktoś inny. Jest ktoś, kto zupełnie niespodziewanie, przynajmniej dla mnie w tym Manchesterze City się przebranżowił, czyli Ferran Torres, który zanim trafił do Manchesteru City, w Walencji był jednak typowym skrzydłowym. Dzisiaj patrzymy na liczby Ferrana Torresa i nawet jeśli mamy sobie zestawić te statystyki produkowane przez Hiszpana w Manchesterze City z Walencją, no to w Walencji rozegrał dziewięćdziesiąt siedem meczów i strzelił dziewięć goli. Jeśli chodzi o Manchester City, w poprzednim sezonie ten piłkarz zdobył aż siedem bramek. Patrząc na wszystkie fronty, tych goli było trzynaście, bo Ferran Torres był piłkarzem, który strzelał na każdym froncie. Oprócz tego Ferran Torres świetnie wygląda, jeśli chodzi o strzelanie goli w reprezentacji Hiszpanii, czyli poniekąd Luis Enrique korzysta z tego, co wypracował albo co zauważył Ferrana Torresa właśnie Pep Guardiola. W reprezentacji Hiszpanii Torres rozegrał dwadzieścia spotkań i strzelił dziesięć goli. Jeśli chodzi o, o piłkarzy skuteczniejszych, ale piłkarzy, którzy jeszcze nie skończyli dwudziestu dwóch lat, lepszy od Ferrana Torresa był jedynie, no strzelajcie, Raul. Więc można powiedzieć, że Ferran Torres po prostu zaczyna pisać swoją historię właśnie, właśnie jako napastnik. Ja szczerze mówiąc byłem zaskoczony, bo do tej pory w Walencji Torres kojarzył mi się jednak z grą po prostu na skrzydle. Z grą bardzo przebojową, z grą odważną, z wchodzeniem w dryblingi, ze świetną techniką. Natomiast po przejściu do Manchesteru City to jest piłkarz, który tak, który bardzo dobrze przede wszystkim wykorzystał przerwę w rozgrywkach. Wykorzystał lockdown po to, żeby rozbudować się fizycznie. Zyskał naprawdę kilka kilogramów masy mięśniowej. Widać po tym piłkarzu, że no, raczej nie wygląda na zawodnika, który od rywali w Premier League będzie się odbijał. Ale przede wszystkim Ferran Torres już w Manchesterze City pokazał to, czego nie mogliśmy zbyt często oglądać właśnie jeszcze w barwach Walencji, to znaczy taki zmysł snajpera. Na to zwrócił uwagę właśnie jakiś czas temu między innymi Andy Cole, że w przeciwieństwie do Gabriela Jesusa, który przecież miał być tą dziewiątką Manchesteru City na lata, Ferranowi Torresowi bardziej zależy na tym, żeby pojawiać się właśnie w tych decydujących sektorach boiska, tych sektorach, z których po prostu możesz zdobywać bramki. Gabriel Jesus, wbrew pozorom, między innymi zdaniem Andy'ego Cole'a, ale sugerował coś takiego także między innymi Pep Guardiola, takiej właśnie czutki, takiego instynktu nie ma. W poprzednim sezonie najskuteczniejszym piłkarzem Manchesteru City w rozgrywkach Premier League był Ilkay Gündogan, który też wydobył w sobie właśnie ten instynkt, żeby pojawić się w polu karnym i żeby strzelić gola. On tych bramek zdobył trzynaście. Natomiast skuteczniejszych piłkarzy, jeśli chodzi o tych piłkarzy, którzy strzelali najwięcej goli właśnie dla swojej drużyny, miały między innymi takie ekipy jak Leeds, Everton, Leicester i Aston Villa. Można więc zadać pytanie, gdzie byłby Manchester City, jaką miałby przewagę, czy nie wygrałby Ligi Mistrzów, gdyby miał właśnie klasową dziewiątkę, która gwarantowałaby hurtowe zdobywanie bramek. Zdaniem ludzi, którzy pracują w Manchesterze City, zdaniem sztabu szkoleniowego, Ferran Torres, który nawet w domu czy pod domem wstawił sobie bramkę po to, żeby, żeby nawet tam ćwiczyć skuteczność, żeby tam nawet ćwiczyć te ruchy napastnika, jest piłkarzem, którego stać na to, żeby strzelić dwadzieścia pięć goli we wszystkich rozgrywkach. Pep Guardiola porównał go nawet do Jamie'ego Vardy'ego, a Guardiola wbrew pozorom Vardy'ego uwielbia i bardzo często tego piłkarza komplementował właśnie ze względu na to, na to, na te ruchy typowe dla napastnika, ruchy za linię obrony, umiejętność przewidywania, także przewidywania tego, jak może zachować się obrońca, bo Ferran Torres, zdaniem Pepa Guardioli, w przeciwieństwie do Gabriela Jesusa, może bardziej komfortowo czuć się właśnie w tej centralnej części boiska, a Brazylijczyk może lepiej czuć się wtedy, kiedy gra szerzej, kiedy schodzi właśnie szerzej po to, żeby finalizować akcję. A Ferran Torres, kiedy już znajdzie się w polu karnym, to pokazuje, że potrafi gole strzelać. I Manchester City błyskawicznie to zauważył, że wbrew temu, co widzieli w Walencji, ten piłkarz świetnie czuje się właśnie w polu karnym, a do tego, do tego jeszcze doszła jedna bardzo istotna cecha, to znaczy Ferran Torres bardzo szybko się uczy i między innymi Juanma Lillo, czyli znany asystent Pepa Guardioli, to jest taki trener, który często indywidualnie rozmawia z piłkarzami, organizuje im właśnie takie indywidualne odprawy, pokazuje na wideo, jak się zachowywali, jak powinni się zachowywać, co powinni poprawić, no i wiadomo, jedni piłkarze dość szybko wypełniają sobie ten dysk, troszkę trudniej przyswajają wiedzę, ale są też tacy zawodnicy, którzy chłoną tę wiedzę zdecydowanie szybciej. Jakiś czas temu czytałem zresztą taki artykuł o, o tym, jak funkcjonują topowe akademie, między innymi właśnie w lidze chorwackiej.
w Dinamie Zagrzeb i tam zwracano uwagę, że tą najbardziej pożądaną cechą u młodych zawodników jest coachability, czyli przede wszystkim to, jak piłkarz chłonie wiedzę. W przypadku Ferrana Torresa to jest maksymalny poziom. On ma bardzo wysokie piłkarskie I Q i jeśli jemu coś się wytłumaczy, to on błyskawicznie to chwyta i jemu nie trzeba tłumaczyć tego sto razy. I widać efekty na boisku. Po jednym z efektownych zwycięstw Manchesteru City w tym sezonie Pep Guardiola nawet powiedział wprost: zobaczycie, ile razy będzie nam wytykany brak napastnika. Jak często eksperci będą zwracać uwagę na to, że potrzebujemy właśnie dziewiątki. Być może to się właśnie zmieni za sprawą Ferrana Torresa. Natomiast Pep Guardiola w trakcie swojej kariery wielokrotnie pokazywał, że potrafi idealnie tych piłkarzy właśnie przebranżawiać, że potrafi zmieniać im pozycję. W samym Manchesterze City widywaliśmy to i w kontekście Fabiana Delpha. Widzimy to teraz także w przypadku właśnie Gabriela Jesusa. Będziemy oglądać wiele różnych eksperymentów. Rola João Cancelo także w tym Manchesterze City delikatnie się zmieniła. João Cancelo, który wcześniej w poszczególnych klubach, między innymi także w Walencji, grywał na, na różnych pozycjach, a u Pepa Guardioli stał się takim rozgrywającym, bocznym obrońcą, mającym wielki wpływ na grę. Więc widać też na przykładzie Ferrana Torresa, że piłkarz podpisujący kontrakt z Manchesterem City nie może mieć takiego stuprocentowego przekonania, nawet jeśli klub przedstawi mu ścieżkę rozwoju, że on na tej pozycji zawsze będzie grał, bo później może okazać się, że Guardiola będzie miał nieco inną wizję jego rozwoju, inne spojrzenie właśnie na tego piłkarza i pozwoli mu się rozwinąć w nieco inny sposób. Dlatego też nie zdziwiłbym się, gdyby przykładowo, jeśli zabraknie Ferrana Torresa, inni piłkarze po prostu grywali właśnie jako fałszywa dziewiątka. Bardzo jestem ciekaw rozwoju właśnie Jacka Grealisha właśnie pod, kąt, pod takim kątem, pod kątem finalizacji akcji. Czy Guardioli będzie zależało na tym, żeby, żeby troszkę tę efektowną, bardzo widowiskową grę Grealisha przekuć właśnie na, na zdobywanie bramek, żeby sprawić, żeby ten piłkarz stał się piłkarzem jeszcze bardziej konkretnym właśnie w tych decydujących sektorach boiska, tak jak Ferran Torres. Dla Guardioli to też jest wielkie wyzwanie, żeby wygrać Ligę Mistrzów bez klasycznego napastnika. Chelsea oczywiście tego dokonała, natomiast jak to będzie wyglądało w tym sezonie? Czy na dłuższą metę Ferran Torres albo jakieś inne fałszywe dziewiątki będą w stanie znaleźć tę magiczną formułę, która pozwoli Manchesterowi, Manchesterowi City strzelać tyle goli, ile strzelali na początku tego sezonu z Norwich czy z Arsenalem? Po prostu, czy to wystarczy? Czy jeśli jakaś kontuzja przytrafi się któremuś z kluczowych piłkarzy, czy wtedy Manchester City nie będzie miał problemu? Czy nie zgłosi się w zimowym oknie transferowym awaryjnie po jakiegoś zawodnika? Czy nie wróci temat także tego Erlinga Haalanda, który na pewno także rozwinie się w trakcie tego sezonu i może chcieć pokazać światu, że jeśli Manchester City dostrzegał w jego, w jego grze jakieś defekty, to on wyciągnie wnioski i już teraz z nowym trenerem, z Marco Rose w Borussii Dortmund, po prostu te wady wyeliminuje. Erling Haaland rozwija się z sezonu na sezon i myślę, że mimo wszystko ten temat wróci. Natomiast Pep Guardiola też zdaje sobie sprawę, że czas się kończy. Oczywiście na własne życzenie, bo on już zakomunikował, że po dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Manchester City opuści. I tutaj chciałbym zaproponować Wam właśnie konkurs. Konkurs, w którym do wygrania będzie koszulka Manchesteru City. I żeby wygrać tę koszulkę, wystarczy w komentarzu kreatywnie odpowiedzieć na pytanie, gdzie widzicie Pepa Guardiolę, jaką przyszłość widzicie właśnie dla tego katalońskiego szkoleniowca. Czy to będzie klub, czy to będzie reprezentacja, a może jeszcze jakieś inne miejsce. Czekam na Wasze odpowiedzi. Czas macie do piątku. Ja powiem Wam szczerze, tak delikatnie uprzedzając fakty, że nie zdziwiłbym się, gdyby Pep Guardiola zdecydował się teraz na futbol reprezentacyjny. I jakiś czas temu, jeszcze w trakcie Mistrzostw Świata w dwa tysiące czternastym roku, kiedy zresztą miałem okazję przebywać w Brazylii, to był taki temat bardzo często poruszany w tamtejszych mediach, że trzeba wreszcie postawić na Pepa Guardiolę. Ostatecznie postawili na brazylijskiego trenera, który swoją metodologią pracy troszkę Pepa przypomina, czyli Ciciego, natomiast marzeniem Brazylijczyków jest oczywiście to, żeby kiedyś Pep Guardiola przejął tę reprezentację. Ja szczerze mówiąc chciałbym taki eksperyment zobaczyć. Jak też Pep Guardiola, czyli trener, który świetnie czuje się w takiej pracy codziennej, także właśnie szlifowaniu tych piłkarzy, eliminowaniu ich mankamentów. Robert Lewandowski przecież sam zwracał uwagę, że Pep wyeliminował u niego takie wady, które pozostawały właśnie u Lewego jeszcze z czasów gry w piłce juniorskiej. Jak ten Pep funkcjonowałby w zupełnie innym kontekście, na innym kontynencie, także, także wtedy, kiedy trzeba piłkarzy przede wszystkim właśnie selekcjonować i kiedy masz mniej czasu, żeby z nimi pracować. Myślę, że to jest fascynujące zagadnienie, gdzie ten Pep Guardiola trafi, ale dla mnie też projekt Manchesteru City właśnie bez tej klasycznej dziewiątki to też jest pewna fascynująca kwestia do obserwowania właśnie w tym sezonie i sam jestem ciekaw, jak to się skończy, czy, czy przyniesie to wreszcie triumf w tej upragnionej Lidze Mistrzów, czy Ferran Torres, czy Jack Grealish, czy tego typu piłkarze wystarczą, żeby Manchester City strzelał, no właśnie, wystarczająco dużo goli, żeby tę Ligę Mistrzów wygrać. Czekam na Wasze komentarze, czekam także na przede wszystkim propozycje związane z przyszłością Pepa Guardioli i pamiętajcie, jeśli zastanawiacie się nad jakimś sprzętem do gry w piłkę, no to ta koszulka jest wybitnie komfortowa, a te buty, no to wiadomo, a przy tym są bardzo, bardzo efektowne, czy to jeśli chodzi o Ultra, czy jeśli chodzi o Future. Także zachęcam z pełną tego świadomością. Dziękuję, do następnego razu.